Ostatnio w przestrzeni S T M trzydzieści dwa pojawia się takie fajne hasełko Flashless Microcontroller, czyli mikrokontroler bez pamięci flash. I mamy na przykład rodzinę N sześć, która jest, y, chyba najnowsza w tej chwili ze stajni S T i ona nie ma pamięci flash, przynajmniej takiej dużej na program. Ma taką malutką, żeby tam wrzucić jakiś, e, prosty bootloader, to się nazywa First Stage Bootloader, natomiast nie ma pamięci na aplikację. No i tam podłącza się po prostu zewnętrzną kostkę po Q S P I, żeby z tego, e, żeby po prostu tam wrzucić ten program. Natomiast niedługo pojawi się nowa rodzina, która nie będzie miała w ogóle pamięci flash, natomiast będzie miała pamięć na program. Będzie to nowa technologia, po prostu tylko nie nazywa się Flash i niestety myląco S T trochę tutaj nazywa, że to jest flashless, jakby wskazując, że tej pamięci w ogóle nie ma. Nie mogę jeszcze za dużo o niej mówić, natomiast jeżeli chcesz wiedzieć, dlaczego rezygnuje się z pamięci flash w najmocniejszych mikrokontrolerach, czy w ogóle w układach, procesorach, napisz komentarz, a co nieco powiem.